Sony Ericsson T X T. Co ten telefon ma w sobie takiego? Wi-Fi. Można chodzić po całym domu i siedzieć sobie na Facebooku lub innych stronach. Ekran dwa i sześć dziesiątych cala, trzy i dwa megapiksela aparat, nie jest za dobry, ale mi wystarcza. Jack trzy i pół milimetra. To jest coś, co mi się bardzo w nim podoba. Mogę podłączyć każde słuchawki, jakie tylko posiadam. I wejście mikro U S B, co też jest bardzo uniwersalne. A więc w środku jest telefon, ładowarka, instrukcja obsługi i różne takie papierkowe. Nie ma ani słuchawek, ani kabla U S B, co można dokupić. I po dokupieniu takich słuchawek, takich słuchawek i kabla U S B można z tym telefonem wiele zrobić, wrzucać gry i motywy, które mo-, których nie da się ogólnie zrobić. Jest tylko taki pewien dziwny sposób, który możecie zrobić, patrząc na inne filmy w moim, na moim kanale. Dobra. Sam telefon. Bardzo ładnie wykonany. Tutaj spust od głośności. Jack. Jack trzy i pół milimetra. Wejście mikro U S B. I to wszystko na boku. Pełna klawiatura QWERTY. Bardzo fajnie się na niej pisze. Nie to co na Nokii C trzy. Tam są guziki złączone i ciężko w nie trafić. Tutaj są mniejsze, ale są rozdzielone. I fajnie się na nich pisze. Można wchodzić na Facebooka. To jest ba-, tutaj jest bardzo fajny komunikator. Można zalogować się na kilku różnych stron, na kilku różnych porta-, od kilku różnych portali można konto, takich jak Facebook, Twitter. I trzeba zmienić jasność ekranu. Dodaję, dobra.
Wbudowana jest przeglądarka Opera Mini, co mi się bardzo podobało też. I szybciej trochę stron się na niej przegląda. Bardzo fajna sprawa. Co tutaj jeszcze jest ciekawego? Mo- właśnie problem z motywami był, ale ja mam ich bardzo dużo. Możecie je pobrać w linku o tutaj, tu, niżej, tu. Dobra. Jest bardzo fajna funkcja znajomi. Można dodawać zdjęcia, można połączyć z Facebookiem i Twitterem. I co? Głośnik jest na, dosyć głośny. Co tutaj jeszcze? Bluetooth, Bluetooth też jest, Bluetooth dwa zero. Nie jest to jeden z najlepszych, ale jest dobry. Wi-Fi. Gdyby nie było Wi-Fi w tym telefonie, to nie wiem, to bym go chyba wyrzucił. Nie, tak nic nie ma ciekawego. Gry. Bardzo dużo gier nie działa. Mam ich niewiele. Bardzo dobrze sprawuje się gra Angry Birds. Mógłby, by, mógłby tutaj być jeszcze ekran dotykowy, tak jak to jest w BlackBerry. BlackBerry właśnie jest i wygląda, BlackBerry ma też taką, taki sam kształt, też ma klawiaturę właśnie i do ekran dotykowy, co bardzo jest fajne. O, przestrzeliłem. Jeszcze jedna wada. Nie można aplikacji zminimalizować, można tylko wyjść i nic więcej. Co w-, bardzo źle wpływa na, tako, na taką aplikację jak na przykład Gadu Gadu. Nie można jej zminimalizować. Można tylko zakończyć aplikację. We wszystkich innych Sony Ericssonach można było zminimalizować, co bardzo było fajne.
Aplikacje. W aplikacjach jest Yahoo Mail, Gmail, YouTube, Facebook, Opera Mini, Picasa, Google Talk i Track I D i reszta to już moje. Track I D też bardzo ciekawa. <clears throat> Ciekawa aplikacja. Przykładamy telefon do jakiegoś głośnika, skąd leci muzyka, której chcielibyśmy poznać tytuł, a telefon nam rozpoznaje. Odtwarzacz muzyki. Ja mam wgrany motyw, yy, używam motywu i właśnie tutaj jest niebieskie tło po prostu, nie za ciekawie to wygląda. Obejrzałem na tym telefonie już chyba cztery czy pięć filmów. Jest bardzo fajnie się nawet filmy ogląda, mimo tego nie za dużego ekranu, ale wszystko bardzo fajnie oglądałem. Podłączam słuchawki i oglądam filmy. Można filmy oglądać. Telefon jest bardzo ciekawy. Szczególnie z Wi-Fi i tą aplikacją wielokrotnym wielokrotny I M, czyli to jest y, komunikator taki eBuddy. Bardzo przydatny. Chyba najwięcej tu-, czasu tutaj spędzam. Oczywiście są takie rzeczy jak kalendarz, alarmy, czyli budzik. Kalendarz nic ciekawego. Zadania. Można wz-, zdać zadanie i budzik o tym przypomina. Notatki. Minutnik, stoper, kalkulator i Green Heart. To jest jakiś dodatek od Sony Ericssona. Co tutaj jeszcze jest takiego ciekawego? Jeszcze jest coś takiego, że gdy jest nieodebrane połączenie, y, mamy taki sygnał, co, na, co mi się nie podobało i tak wyłączyłem. Nie. I to by było chyba na tyle. Polecam kupywać ten telefon Wi-Fi. Wkrótce będą nowe filmy o tym telefonie, różne poradniki i ciekawostki.
Można rozszerzyć ten telefon o pamięć i wrzucać bardzo dużo filmów i oglądać. <clears throat> Oczywiście <clears throat> nie jest to telefon z wyższej półki i ma mały dosyć ekran, ale filmy ogląda się bardzo dobrze. Polecam jeszcze raz oglądanie filmów i zapraszam na chomika, który jest w opisie filmu. Można to stamtąd ściągać <clears throat> motywy na ten telefon i to by było chyba na tyle. Cześć!